Dawnośmy się nie widzieli. Już chyba <laughs> musi mieć powoli mnie dość. No, każdy mówi za siebie. <laughs> Słuchajcie, ale jeszcze mam tą wiadomość, że jeszcze musicie mnie trochę strawić do jutra. Musicie być jeszcze cierpliwi. Ja wiem, że nie jest łatwo. Ja wiem, że wielu was trwa wielka walka duchowa. Może jest te zamieszanie, które gdzieś tam się pojawiło, ale to może święte zamieszanie. Nie jest łatwo, ale czy Pan Jezus mówił, że będzie łatwo? Obiecał to? Czy mnie obiecał, kiedy zdecydowałem się zostać księdzem? Będziesz miał fajnie, wygodnie, bogato, luksusowo. Można się urządzić. Nie mówię, że nie. Ale tak naprawdę, kiedy na serio weźmie się powołanie, kiedy na serio weźmie się powołanie małżeńskie, rodzicielskie, a szczególnie pójście za Chrystusem i pójście za Nim, to wówczas dopiero widzimy, że jest pod górkę. I często nam się wydaje, że to jest tak szaro i buro. Dziś poszedłem trochę przewietrzyć swoją głowę w czasie obiadowym. Poszedłem na miasto, piękne miasto, ale tak było mgliście, szaro, buro, te liście, wszystko to takie pogniłe już. Taki ten jakby depresyjny te klimat. Czasami nie widzimy, że tak jest w życiu duchowym. No bo gdzie się nie pojedzie, to można dostać takiej depresji duchowej. To już Kościół słaby, to już tutaj nie ma. Tutaj już tylko kilka starszych pani na krzyżu z różańcem. Tutaj jeszcze jakiś ksiądz tam gdzieś coś próbuje. Tam już domy zamykają jeden za drugim zakonne na zachodzie. Tutaj już w kościołach są puby i restauracje. I tak człowiek nieraz mówi, Panie Jezu, o co w tym wszystkim chodzi? Czy przegrywamy to wszystko? Czy to jest nasza wina? Czy coś nie tak jest, że nie coś tak robimy, jak Ty chciałeś? I jest taka duchowa depresja. Kiedy ktoś przychodzi na takie rekolekcje i może po raz pierwszy mówi, Boże, co to jest? O co tu w tym wszystkim chodzi? Nagle jest ten Kościół. Ale kiedy jedziemy do swoich codziennych miejsc, szczęśliwi ci, którzy trafiają tam, gdzie się coś dzieje. Ale w wielu miejscach jest jakby duchowa depresja. I pytanie, Panie Jezu, czy rzeczywiście za parę lat będzie islam? Czy rzeczywiście przyjdzie nam zamknąć nasze kościoły, seminaria, klasztory, bo już nie będzie chętnych? W taką depresję duchową można wpaść. Tak jak w tym pierwszym czytaniu, w Apokalipsie, tych dwóch proroków. Przecież Pan powołuje i nagle smok ich zabija. Panie Jezu, o co w tym wszystkim chodzi?
Czy rzeczywiście mamy proroków po to, żeby przyszedł smok i ich zabił? I jeszcze nie leżeli niepochowani? Ale potem te wspaniałe słowa, które czytamy później. A po trzech dniach i duch życia z Boga w nich wstąpił i stanęli na nogi, a wielki strach padł na tych, co ich oglądali. Wielki strach. Ja myślę, że to wszystko jest ta przegrana, jest pozorna. Może Bóg nam daje wielką lekcję, którą jeszcze nie rozumiemy. Wielu ludzi odchodzi od Kościoła. Wielu ludzi nie chce nic mieć z tym wspólnego. Musimy uderzyć się w swoje własne piersi i powiedzieć, na pewno nie zrobiliśmy tego, co powinniśmy zrobić. I ostatnio, jak czytałem u siebie tą Ewangelię, to była w ostatnią chyba niedzielę, o talentach. I mówię, Panie Jezu, czy rzeczywiście nie zakopałem czegoś ze strachu? Masz, odbierz to sobie, weź, co dałeś mi, ale wiemy, co takiego sługę będzie czekać. Chcę tam zbierać, gdzie nie zasiałem, mówi Jezus. Tam, gdzie nie posiałem, chcę zbierać. Musisz się wziąć do roboty. Nie trać wiary, nie trać ducha, ale musisz iść do przodu. Nie patrz się naokoło, będą was zabijali, będą was prześladowali. Będą jeszcze, jak mówił Jezus w innych miejscach, brać was przed sądy, wasi właśni rodzice. Ale moja mała trzódko, nie bój się, nie bój się, wytrwaj w prawdzie do końca. Ten wspaniała obietnica, która płynie dzisiaj z Ewangelii. Będziecie jako aniołowie, dziećmi Bożymi. Nie myślcie, że tam będą dziewczyny, chłopaki, małżeństwa, samochody i sukcesy. Zupełnie nie zdajemy sobie sprawy, co Bóg przygotował tym, którzy Go kochają. Kiedy czyta się o radykalnym islamie, jeżeli zabije się wroga niewiernego, to czeka na ciebie dziewięć dziewic, które będziesz mógł sobie mieć tam u Allaha. Czy nasz Bóg tak obiecuje, że za zabicie wroga ja będę miał dziewięć kobiet w, nie, w niebie? On obiecuje, że będziesz jako anioł, będziesz dzieckiem Boga, będziesz pra- będziecie jak bogowie, powiedział. Będziecie na równi, będziecie, będziecie mieć szczęście na wieki. Nasze głowy są za ciasne, ale walka trwa o wielką stawkę. Więc czego nam brakuje, powiedzcie? Gdzie jest błąd? Czemu jest szaro i buro wokoło? Czemu wydaje nam się, że diabeł zwyciężył? Nie zwyciężył.
On jeszcze walczy. On chce nam wmówić, że to już jest koniec. On chce nam wmówić, że już jest koniec. To, co nam mówią w telewizjach, to już jest właściwie wasz koniec. Jesteście przegrani. To jest tylko kwestia czasu, kiedy się katole wyjadą stąd, kiedy już tylko zostają stare babcie. To jest tylko kwestia czasu. Popatrzmy na bierzmowanych. Widzieliście ogień w oczach bierzmowanych? Widzieliście entuzjazm w tej młodzieży? Bo ja to rzadko widzę. Zrobione, odtekowane pójście do domu, prawda? Gdzie jest błąd? Czemu to wszystko nie płonie? Dlaczego wśród nas nie ma tego ognia? Chyba każdy z was życzyłby sobie iść w niedzielę na parafię i być w niedzielę na takiej wspólnocie i uwielbiać Boga, prawda? Każdy z was by chciał mieć takie przeżycie, jakby dzień wyglądał inaczej od poniedziałku. Nawet w najsmutniejszej szkole, najnudniejszej pracy, największym cierpieniu, <clears throat> w najmniej udanym związku byłaby ta siła, aby iść do przodu. Ale jest jedna rzecz. Nie ma tego ognia. To nie to, że Pan Bóg nam go nie daje, ale żeby był ogień, to musi być materiał, to musi być paliwo. Czy to będzie gaz, czy to będzie węgiel, czy to będzie cokolwiek. Musi być paliwo. Jakie jest nasze paliwo? Pusta butla, gdzie nie ma nic, nie ma oleju, nie ma gazu, nie ma nie wiem czego tamkolwiek się pali, benzyny. Musi być paliwo, żeby ten ogień trwał, żeby się miał gdzie rozpalić. Dlatego, kiedy miałem przyjechać do Torunia, chciałem bardzo te hasło, które Jezus powiedział, te słowa Jego, rzuciłem ogień na ziemię, czyli już jest. I jakże pragnę, aby on zapłonął. Jakże pragnę, aby wreszcie Kościół zaczął płonąć ogniem samego Chrystusa. Żebyśmy byli, jak to wiele razy mówił, jak te gwiazdy na ciemnym firmamencie, jak te pochodnie, które dają światło, które stawia się nie pod stołem, ale na stole, żeby inni widzieli i chwalili Boga. Przyznamy te teksty na pamięć. Czym w końcu jest ten ogień? Dzisiaj chciałem przed jutrzejszym świętem powiedzieć wam o tym ogniu i żeby ten ogień nas wszystkich rozpalił. Czym właściwie, o co właściwie Jezus, Jezusowi chodzi o ten ogień? Czy ma być to wyraz miłości? Czy rzeczywiście jest to jakaś metafora? Czy mamy brać te słowa dosłownie? Jezus chce bardzo, aby ogień zapłonął, który powoduje jednoznaczność. Wiecie, co jest najgorsze? To po angielsku mówią confusion. To kiedy jesteśmy zakołowani. Żeby to była jednoznaczność. Ogień jest ogień, woda jest woda. A nie coś pośrodku. Ognia z wodą nie da się, nie da się pogodzić, nie da się złączyć. Dlatego szatan zasiewa ton, ten zamęt wszędzie, gdzie tylko może, abyśmy sami czuli się zagubieni nawet we własnym kościele, nawet we własnej wspólnocie, we własnym sercu. Nie ma nic gorszego, jak człowiek, który żyje w ciągłym zamęcie. I w ten czas ten człowiek dopiero ginie. Ogień nie mówi dość. Ogień to taki żywioł, którego nie można niczym zniszczyć, jak na przykład wodę. Nie można niczym połączyć. Nie pomniejsza się, gdy się komuś ten ogień daje. Mogę się podzielić tym ogniem. Ja będę miał ciągle ten sam ogień. Czy mi ubędzie tego ognia? Czy nie jest to genialne, co Jezus mówi? Dzielić się tym ogniem. Nigdy nie żartuje, nie przychodzi, nie, jeśli przychodzi, to przychodzi naprawdę w całej doskonałości. Ogień pozwala przeżyć, po, przeżyć, ale potrafi także spopielać. Jest żywiołem, wobec którego nie można być neutralnym. Nie można być tu i tu. Albo się jest po stronie ognia, albo się jest po stronie wody. Nie można podwójnych dwóm panom służyć. Nie można być i po tej stronie, i po drugiej stronie. Ogień nieujarzmiony staje się symbolem niszczycielskiej namiętności. I to jest bardzo wielka przetrwoga, przestroga. Nieujarzmiony ogień, poza kontrolą. Wiemy, co się dzieje, jak się pali busz w Australii. Wiemy, jakie są straszne pożary w Kalifornii. Nieujarzmiony ogień jest ogniem nie dającym życie i światło, ale ogniem, które cię niszczy i niszczy nas. Pamiętajmy, kiedy Jezus od płonących pochodni Nerona, i akurat dzisiaj, kiedy mówimy o świętej Cecylii, w tych strasznych czasach prześladowań chrześcijan, płonących ogni Nerona aż po krematorium, aż po świętego Maksymiliana Kolbe, aż po męczenników. Jest to ogień niekończącej się próby. Jezu, przecież mówi Pismo, będziecie próbowani ogniem, jak złoto. Ja was wypróbuję, abyście byli pełni siły na walkę, która was czeka z mocami ciemności. Misja niektórych proroków, Eliasza, a także samego Mesjasza porównana była do ognia. Jan Chrzciciel mówi, idzie za mną, mocniejszy będzie, chrzcił was czym? Duchem Świętym i ogniem. Będzie was chrzcił Duchem Świętym i ogniem. Będzie Duch Święty i będzie ogień, oczyszczenie, ale jednocześnie ogień, który dam, dam każdemu nadzieję.
I Jezus w końcu mówi, ja przyszedłem rzucić ogień na ziemię. Ten ogień, napełniając wspólnotę wieczernika w dniu Pięćdziesiątnicy, uzdolni ją do świadectwa aż do męczeństwa. Czyli jest to ogień zarówno symbolem Chrystusa, Ducha Świętego, ale równocześnie jest symbolem tego, który radykalnie wierzy. Nie łudźmy się, że dostaniemy ogień, kiedy będziemy letni. Kiedy nie będzie w nas radykalnej wiary i miłości. Wówczas tego ognia w nas nie będą. I w ten czas ten ogień daje nam, moi drodzy, gotowość do ofiary. Gotowość. Czym jest żertwa ofiarna? Widzieliście żertwę ofiarną bez ognia? Czym jest żertwa ofiarna, którą dziś Jezus pragnie od każdego z nas, począwszy od kapłanów, żyjąc w tej rozmazanej rzeczywistości, żyjąc w tym ciepełku, żyjąc w tym, w tej szarzyźnie, nie widząc często owocu swojej pracy. Od nas pragnie dzisiaj tej ofiary, tej radykalnej wiary. Jeżeli kapłan płonie, zaczynają płonąć parafianie. Tak jest, a może być i odwrotnie. Od płonących parafian może rozpalić się kapłan. I o to właśnie chodzi. Zamiast tego robić, co chwilę wziąć i za te wszystkie słowa, które się mówi nieraz, nawet może i słusznie, ale po co? Zacząć mówić: zdrowaś Mario, łaski pełna, królowo kapłanów, módl się za nim grzesznikiem, teraz i w godzinę śmierci. I od was ten kapłan zapali się ogniem. Moi drodzy, są negatywne skojarzenia związane z ogniem, mogą zamknąć nas na obietnicę tego ognia, którym nas chce obdarzyć Jezus Chrystus. Dla wielu z nas Jego wyznanie, że pragnienie, pragnie rzucić ogień na ziemię, to są puste słowa. Gdybyśmy je naprawdę na serio wzięli, te słowa, to jutro wyjeżdżamy stąd. Nie z pochodniami, ale chyba z jakimiś potężnymi ogniami. Jutro stąd wyjeżdżacie do swoich parafii, do swoich miejsc, do swoich rodzin, miejsc pracy, szkoły, gdziekolwiek jesteście, z potężnymi pochodniami, z ogniem, którego nikt nie będzie mógł już zgasić, chyba że sam to zrobisz. A przecież w dniu, w którym dwunastu zostało ustanowionych apostołami i potem zostali początkiem Kościoła, w dniu, kiedy został Duch Święty zesłany, dwunastu ludzi, żaden z nich ani czytać, ani pisać. Tak działa Bóg.
Nie myśl, że ty się do tego nie nadajesz, bo jesteś za grzeszny czy za grzeszna. Tak jak oni byli grzeszni. Panie, odejdź ode mnie, bo jestem człowiekiem grzesznym. Przecież tak powiedział do Jezusa Piotr. A jednak mówię i nie powiedział, dobra, znajdę kogoś, kto jest bardziej wykwalifikowany, z lepszymi papierami. Ciebie właśnie chcę, Piotrze. Ciebie chcę na świadka, żeby rozpalił ci ciebie ogień. No i potem wiemy, ten Piotr, który zginął, do, ukrzyżowany za Chrystusa. Dlatego bardzo bym pragnął, aby ten ogień rozpalił się w was. Już dzisiaj o nim mówię, kiedy jest Wigilia Święta Chrystusa Króla. Jutro będziemy się już radować. Jutro ten duch, który wam mówiłem dzisiaj, który jest, mam nadzieję, zaczyna się otwierać, otworzony. Jutro będziemy tu tak uwielbiać Boga, że może ten dach zacznie pękać. Może nas potem powiedzą, że mamy płacić za salę i za zniszczenia, któreśmy tu dokonali. Ale nie z młotkiem i kilofem, ale przez to, jak potężny będzie śpiew, jak potężny będzie ogień, jak potężny, potężna będzie wasza wiara i wasza miłość do Chrystusa. Moi drodzy, wystarczy przypomnieć wszystkie powyższe wydarzenia, bo tu jeszcze można było dużo mówić o ogniu, o Starym Testamencie. Nie ma na to czasu. Aby nabrać pewności, że tym ogniem jest Duch Święty. Najbardziej zapomniana osoba. Ja nieraz jak mówię w, w tamtym kraju, chciałem powiedzieć w moim kraju, ja sam nie wiem, gdzie ja już należę. W każdym razie w tamtej rzeczywistości o Duchu Świętym to patrzą na mnie jak na idiotę. No przecież jest, no o co ci chodzi? Ale mówię, kapłanie, wyciągnij ręce, módl się. Coś ty zwariował? Coś ty oszalał, będę ręce nakładał. Ja mówię, jaka jest przesyłka Chrystusa? Idźcie i róbcie zebrania, idźcie i dyskutujcie, idźcie i zakładajcie kółka. On mówi, idźcie, głoście Ewangelię, uzdrawiajcie chorych, wypędzajcie złe duchy. I się zawsze pytam, co robicie? No to już jestem do wariatkowa się nadaje na takie pytanie. Może jeszcze gdzieś tam głoszą Ewangelię, półprawdki. Nie mówię o wszystkich, no ale żeby ktoś już nakładał ręce i me, i me, a już wyganiał szatana, to już się w głowie nie mieści. Dzisiaj mamy dwudziesty pierwszy wiek. Ile jest sztaby psychologów, psychoterapeutów i innych wykształconych ludzi. Dzisiaj przecież już to nie jest potrzebne. Nauka poszła do przodu. I wiecie, co ja w ten czas mówię? Chodź i bądź ze mną. Tylko jeden się kiedyś zgodził ze mną być. A biały był jak ta pani w tym białym tutaj, co siedzi w przodzie. Taką miał twarz. Białą jak kreda.
Moi drodzy, niech ten ogień zaczyna palić. Dzisiaj wiemy, że tym ogniem jest Duch Święty. Wszystkie te wspólnoty, które powstają, i to jest fenomen, to co się dzieje w tym kraju, gdzie są wspólnoty, nawet ta, gdzie rosną, gdzie jest prawdziwa wiara, gdzie mimo tylu trudności i słabości tych, którzy tworzą wspólnotę, bo jestem tego świadom, ten ogień się rozpala. Zobaczcie, jakie są tego owoce. Rok po roku, miesiąc po miesiącu. Jak Bóg daje, że nagle przyjeżdżają ludzie, którzy nigdy tu nie byli, a nagle z jakiegoś powodu tu się znaleźli. Bo ten ogień zostaje duchowo przeniesiony. Chrześcijaństwo bez ofiary jest kompletnie niczym. Jest tylko zabawą, klubem pocieszenia, żeby tylko nam było dobrze, to co wcześniej mówiłem, ale tak naprawdę bez ofiary, bez krzyża, bez cierpienia nie ma prawdziwego chrześcijaństwa. Bez tej żertwy ofiarnej ja mam się wspalać ogniem miłości i ogniem Ducha Świętego. Przecież każdy z was ma dary Ducha Świętego. Każdy z was był bierzmowany. Kiedy używaliście darów Ducha Świętego? No, pytam się każdego z was. Kiedy używaliście darów Ducha Świętego? U mnie w parafii w tej chwili zaczyna się to rozwijać. Mam już dziesięć zespołów, które modlą się o uzdrowienia. Ludzie odkrywają na nowo ten ogień. I dzieją się niesamowite rzeczy, co się działo dwa tygodnie temu na mszy o uzdrowieniu. Ale to nie ja. To ludzie, którzy otworzyli się na działanie ognia. Moi drodzy, dlatego Duch wieje, kiedy chce. Dzisiaj wieczorem będziemy modlić się i błagać o oczyszczenie. Na ile się otworzycie, na tyle dostaniecie. To nie jestem ja, to jest między tobą a samym Chrystusem. Ile się otworzycie jutro, dostaniecie ten ogień. Będziemy uwielbiać Chrystusa Króla. A po mszy będzie nabożeństwo wylania Ducha Świętego. Będziemy uwielbiać i dziękować Bogu za to, co już się dokonało. Za tych kapłanów, którzy tyle godzin spowiadają, prawda? Tyle godzin spowiadają i mam nadzieję, że jeszcze będą spowiedzi. Ten ogień musi się rozpalić, bo inaczej naprawdę będzie ciężko. A w tej chwili takie są piękne słowa świętego Josemaria Escriva. Bardzo mi się kiedyś podobały, przetłumaczyłem te słowa, może gdzieś są przetłumaczone po polsku. Ale mówi tak: aby być wiernym Bogu, wymagana jest ciągła walka, pojedynek ręka w rękę, człowiek przy człowieku, w imię ma, w jednej małej rzeczy po drugiej, bez poddawania się.
I tego wam życzę, aby ta walka, która w, ciągle w tej chwili trwa, żeby ta walka była wygrana przez nas. Żebyście w tych małych rzeczach byli wierni. Żebyście się nie poddawali już od poniedziałku, kiedy pojedziecie z powrotem do domu. Żeby ten ogień, który otrzymaliście i otrzymiecie, otrzymiecie jeszcze większy, żeby w was trwał. Pan Jezus kiedyś powiedział do mistyczki takie słowa. Nie bój się. Strach zabija wiarę. Odwagę zdobywa się doświadczając mojej obecności. To, uwaga, to jest ważne zdanie. To wiara czyni was odważnymi, nie poparcie tłumu. Łatwo jest być odważnym, kiedy się jest tutaj, kiedy jest dziewięćset tysiąc osób, i, ale to nie ciebie czyni odważnym, że jesteśmy w tłumie. To na pewno rozgrzewa ten ogień, ale tylko twoja wiara czyni cię odważnym. Nie poparcie tłumu, nie wspólnota tylko, ale twoja osobista wiara i twoja relacja z samym Jezusem. Także życzę wam, abyście otrzymali ten dar, który jest jednym z najpiękniejszych, a nazywa się dar charyzmatycznej wiary. Kiedyś poszedłem do takiej, nie wiem, czy znacie siostrę Bridget McKenna. Słynna siostra Irlandka, mieszka w Stanach. Ona prowadzi rekolekcje tylko dla księży i tylko dedykuje całe życie o uzdrowienie kapłanów. I ona ma wielki dar i prorokuje. I kiedy poszedłem do niej, myślałem, że mi coś powie ciekawego. No człowiek jest taki ciekawy. A ona do mnie mówi: księże Piotrze, módl się o jedyny dar w swoim życiu. Dar charyzmatycznej wiary. Dar to znaczy, a ja mówię, co to jest? Przecież ja wierzę w Boga, siostro, jestem księdzem. Ona mówi, nie o to chodzi, że ty wierzysz w Boga. To nie jest wiara, że ty wierzysz w Boga. Ona mówi, ten dar, żebyś ty był już pewny tego, co mówisz. I wiecie co? Musiałem długo na to czekać, ale przyszedł. To nie jest wiara, że ja wierzę w Boga. To jest wiara tej pewności charyzmatycznej, pewności, że Bóg jest, działa i daje nam wszystko. To jest rzeczywistość nieba, piekła i czyśćca. To, co Kościół naucza.
Ja nie muszę wierzyć, ja już wiem. I nie mówię to przez jakąś swoją pychę, ale to, co doświadczyłem, to wiem, że to wszystko, co Kościół naucza, to jest rzeczywistą i rzeczywistością i prawdą. I tej wiary, módlcie się o nią jutro, charyzmatycznej wiary. Nie o to, że będziecie mieli dar uzdrawiania, tylko czy innej. Mo- moc charyzmatycznej wiary. Stąd wyjeżdżając, każdy z was wyjedzie pełen ognia Ducha Świętego. Wyjedziecie do domów, a twój mąż, twoja żona, twoje dzieci powiedzą, co ci się stało? Wyglądasz dziwnie, nie rozpoznaję ciebie. Co oni tam w tym Toruniu z ciebie zrobili? Kto to za ten idiota, ten ksiądz Piotr? Co ci tam nagadał jakiś głupot? Tak ci każdy powie, a ty powiesz, nie słuchaj, ja od dziś kocham go na całość. On jest moim królem i moim panem. I niech ta wiara rozpali się. Nie bójmy się tej ciemności, tej mgieł i to, że wszystko wygląda, że jest przegrane. Ale cieszmy się z jednego, że będziemy jako aniołowie w niebie i dzieci Boże, jak mówi Jezus. Tam wszystko będzie inaczej. Ale pamiętaj, dla tych, którzy wytrwają do końca, jest przygotowane zbawienie. I życzę sobie, i kapłanom, i wam, abyśmy do końca trwali na tej drodze walki, a wieniec zwycięstwa będzie jest on odłożony dla nas w raju.